Dzień dobry, witam wszystkich grajewiaków, wojewodziniaków, Popowian, Zamorkańszczyznian, Biebrzan, Danówkan, Koszarówkan, Kotorybnan, Szymanów, Rudzian, Kacprów, Prostkańczyków, Boguszan, Różańczyków Wielkich, Radziłowian, Wąsoszan, Szczuczynian i Rajgrodzian oraz innych wiosek. Dziś będzie orędzie. Żądam posłuchać. Dziś orędzie będzie na temat przyszłości tego kanału oraz tego, co planuję w sobotę. A będzie w sobotę 4 odcinki serii. Po pierwsze, dziękuję za 18 subskrypcji, bo jak teraz to nagrywam, to mam akurat 18. Dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają. Jakby powiedzieć, w przyszłości na pewno spróbuję robić serię pogadankową, czyli luźną na żywca, że będę coś tam mówić o danym miejscu, które wy wybierzecie. Dalej na pewno będzie seria o wioskach oraz miejscach w Grajewie. To będzie na pewno się dalej ciągnąć. Dalej mam zamiar zrobić odcinki z EOC2 oraz EU4 dla niekumatych Age of Civilization 2 oraz Europa Universalis 4. Będę tam się starać pograć Grajewem, ewentualnie innymi nacjami w okolicy Grajewa. To zależy od modera oraz ode mnie, bo mój moder sprawdzony, możecie zasubskrybować jego kanał Podlasie Studios, to zrobił mod na EU4, a ja jak będę chciał, to zrobię na EOC2 mod o Grajewie. I w wyniku tego koronawirusa muszę wam ogłosić smutną nowinę. Będą codziennie nowe odcinki. To nie co tydzień, w sobotę o pierwszej, nie. Codziennie. Codziennie będą, nie wiem o której, z rana. No, z rana. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie orędzia. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym orędziu.